Kutas mi stoi, ktoś coś lodzik cipa cipa.
Habemus papam.
Napletek.
Zapisu tego nie było.
Kocham mokre orgie analne z kozami.
Wyruchałbym Milenę z mojej szkoły. A są to przekleństwa, bo pierwszy raz oglądam.
To ja wstawiłem ten film, macie mi dziękować, cwele. Gość pięć, dzięki chuju. Jebać twoją starą. Gość czterdzieści siedem, twoja stara robiła mi loda z połykiem, a zagryzała serkiem z tapeta szmaciarzu w gumiokach. Milf to najlepszy rodzaj kobiety. Ostatnio tak ruchałem dziewczynę, że aż jej z cipy wyszła sperma z krwią, ale mimo to ją dalej ruchałem.
A wy co, tatusiowie zabronili oglądać pornoli, czy jesteście prawiczkami lub powinniście się leczyć, seksiści?
Czytając te komentarze, zrozumiałem, że jednak może lepszy związek by był pomiędzy facetami nad między kobietą a mężczyzną.
Bardzo fajna bajka.
Ale Ruda tak wkurwa najgorsza k***a postać tą grubą świnię. Poziom debilizmu Polaczków jest na skrajnie wysokim poziomie. Nie ma co się dziwić, wasi rodzice głosowali na zdrajców Polski.
Cipka. Dupa.
Ej, dacie jakieś fajne pomysły na masturbację? Prysznic jest słaby, a szczoteczka elektryczna zbyt często.
Jestem gejem. No.
I lubię w dupę.
Zandberg to pedał, bo chce pozyskiwać energię z jąder. Mam słoik taki pięćset mililitrów, zbierałem spermę przez kilka lat. Chce ktoś kupić nasienie?
Strzepałem se do niej.
Gość sto dwadzieścia. Przegryw jebany. Mam wrażenie, że gość sto osiemdziesiąt sześć lubi w dupę, jak każdy w jego rodzinie, a strona chujowa, ale serial spoko.
Chce ktoś w dupę?
Gość dwieście pięć. Ja chętnie, ale później zmiana. Ja ciebie. Mam nadzieję, że masz większego niż moje dziewiętnaście i pół centymetra.
Pyszna sperma starego dziadka.
Macie co poruchać?
Gość sto pięćdziesiąt.
Twoją matkę.
Tusk jest najlepszym premierem.
Kocham czarne wielkie kutasy spuszczające mi się w gardło.
Ludzie, nie piszcie takich brzydkich rzeczy, to złe i wbrew chrześcijaństwu. P S.
Rucham ci matkę.
Walę konia w miejscu publicznym.
Ale ta strona ssie, pół godziny jeszcze czekać, zanim się załaduje.
Twoja matka się, kup neta biedaku jebany.
Gość sto dwadzieścia pięć.
Twój stary popierdala cię w kakę po pijaku z kolegami.
Wynalazłem nową ciecz, która idealnie wpasowuje się do stymulacji prącia i może liczyć na pieniężny F A P. Cena za sto mililitrów to dwadzieścia złotych. Miejsce sprzedaży Grudziądz, osiedle Lotnisko, za stokrotką obok górki.
Wydymałbym cipeczkę osiemnastoletniej mulatki.
Walę se teraz konia.
Gość pięćdziesiąt trzy. Doprawdy? To kapitalnie. A więc jest to zacna informacja. Sześć murzynów tańcowało. Razem w dupę się jebało. Na to patrzył się Azjata i pucował do nich skrzata.
Jezu, jak ja...
Lubię czarny żelasty kutas.
Ej chłopaki, co zrobić, jak skórka nie schodzi? Jakby co, pytam dla kolegi.
Gość pięćdziesiąt. Smaruj pętomoczem pancernika podczas półpełni księżyca. Kobiety do garów.
Wali ktoś konia?
Gość sto dziewięćdziesiąt. Tak, często, zazwyczaj wyobrażając sobie Magdę Gessler ruchaną na dwa baty przez Makłowicza i Dorotę Wellman.
Siema biedaki, co was na Netflixa nie stać? Gość sześćdziesiąt to cwel i konfident. Gość sto to prawilniak i sztywny git.
Rucham psa jak sra.
Gość dwadzieścia dwa, rucha psa jak sra.
Gość dwieście dwadzieścia jeden rucha gościa dwadzieścia dwa ruchającego psa jak sra.
Moje ukochane community.
Lubię ruchanie.
Gość piętnaście zsiepałe.
Gość piętnaście, zsiepałe gościowi dwieście trzydzieści siedem.
Końcówki się nie spodziewałem.
Gość dwadzieścia dziewięć.
Rucham ci matkę.
Matura jutro, ale wyjebane w to.
Zabiję was wszystkich jebane chuje, kurwy, pizdy, dziwki, was to się powinno powiesić za jaja do bryczki i wiślawia konia.
Każdy gość to cwel.
Zgłaszam was wszystkich do prokuratury i będziecie mieli przesrane. Dziękuję, dobranoc.
Roksana Węgiel była ładniejsza, jak była młodsza. Pokażę cipę za darmo, Messenger Le...
Szanowny gościu sto dwadzieścia dziewięć. Chciałbym zwrócić się do ciebie z wielkim szacunkiem i określić moje stanowisko z jak największą dokładnością.
Ale kurwa jebać ci starą prądem. Z pełnym poszanowaniem do twojego ojca, twoja stara wpierdala spermę z węża od odkurzacza.
Gość dwieście czterdzieści dziewięć. Węża to twój stary miał w dwa tysiące szesnastym w dupie, a dziewięć miesięcy później urodziło się taki niedojebany gówno jak ty. Krótka piłka, ruchasz albo walisz konia.
To cudowne być numerem jeden.
Teraz nie żałuję.
Że wyruchałem moją siostrę.
Nie polecam robić kupy do pisuaru.
Jebać Disa.
No i to rozumiem.